Witajcie na nowym kanale Jula i Paulina. Dzisiaj zagramy w Robloxa i to będzie gra w ptaszki. Włączamy te ptaszki, oczywiście trzeba nacisnąć te zielone. Włączamy sobie je i dajemy play. Ja to już robię na szybciutko tego ptaszka. Tu, tu. Na szybkiego. Dobra, teraz dajemy psorki, to już takie bialutkie. I taki będzie nasz wyglądać ptaszek do góry. No to dajemy playa. Dobra, jesteśmy w takim miejscu. I lecimy do domku. Oczywiście, żeby się musiała zdrzemnąć, zjeść królika. To w tej ptaczki grze tak milczą. Dobra, idę do domu, bo nigdy tam zjem banany. Pójdę sobie postać tak trzydzieści sekund, pójdę sobie pospać i potem idę na wyprawę. I akurat w tym odcinku będziemy robić już takie, wyprawa, takie wyprawy, które są fajne. Takie wyprawy na kraje. Akurat dzisiaj jest taka wyprawa już na farmę. Ciekawe, jak tam będzie czadersko. Znaczy nie, no nie na farmę, tylko na, jak to się nazywa? Na... No na, na niebo. Do chmur i słońca. Dobra, teraz muszę zasnąć. I sobie pośpię. Oczywiście mnie nie widać, bo ktoś do mnie książkę. Dobra, pospałam, super. Super. Teraz sobie pójdę na drugie piętro. I jedziemy na wyprawę. Oczywiście się przelapartuję, bo tam nie chcę jechać ileś dni. Tylko chcę już na szybkiego. Dobra, tutaj mamy gniazdo, w którym trzeba coś zrobić. Oczywiście. Trzeba w nim zrobić pięć małych rzeczy. Trzeba przyjąć węża z tego.
To lecimy do pustyni. A ja już lecę do tego. Jesteśmy w pustyni i lecimy po wężach. O, tutaj mamy ognisko, którym ja nie zostanę. Bo ja muszę lecieć na wyprawę. Deszcz pada, ojej. O, mamy węża przed nami. Gonimy go. No i mam. Czyli można wracać do nieba. I idę tutaj. Przyniosą tak węża. Teraz muszę z nim zasnąć. I się położę. Idę do tego węża. Zadanie wykonane. Jak chcecie takie coś robić, obejrzyjcie ten film i potem będziecie mieli nowego ptaszka, bardzo dużego, najlegendarnego. I tylko to wystarczy to zrobić. Pójdę do mojego domu już. W góry. Oczywiście zaraz noc. I lecę do tego domu. Lecę, lecę, lecę. Lecę, lecę, lecę. Oczywiście, że najpierw jem i się kładę, bo to już prawie noc, a to trzeba wcześniej zasypiać. Dobra, dzisiaj akurat będę jadła jabłko. Sobie schorpię i polecę do łóżka. Dalej ta książka. To sobie teraz tu zasnę. I sobie śpię. Jeśli chcecie kolejny filmik z innych gier, to dajcie subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!